W Afryce najwięcej zajmuje ludność od 0 do 14 lat. Jest to aż 44%. Jest to najbiedniejszy kontynent. Panuje tam dużo chorób, takich jak Ebola, HIV i AIDS. Ebola, HIV, AIDS i malaria. Dobra, koniec o chorobach. Kilimandżaro, góra w Tanzanii leżąca przy granicy z Kenią. Jest najwyższą górą Afryki i jednym z największych samotnych masywów. Lew jest królem afrykańskich zwierząt. Jest tam wiele rezerwatów przyrody, w których żyją zwierzęta będące pod ochroną, np. nosorożce, goryle oraz słonie. Wśród roślinności wpisującej się w krajobraz afrykańskiej sawanny znajdują się baobaby i akacje. Na kontynencie afrykańskim znajduje się największa na świecie pustynia. Afryka jest bardzo pięknym, lecz zaniedbanym kontynentem. Dzięki za oglądanie!